Witam z tej strony Rafhart, tak jak obiecywałem, <laughs> kolejna wyprzedaż garażowa. Z tym, że najpierw jeszcze informacja odnośnie ósemki, tak? Tam są, że tak powiem, kolega, który wylicytował, nie zgłosił się, nie odzywa się i to jest nadal aktualne. Czyli od 20 zł możecie licytować ósemeczkę. Gdzie ona jest tutaj? To jest ósemeczka. Tutaj jest ósemeczka. Ona jest zapakowana tak, jak miała być wysłana. Jest zapakowana, więc zapraszam do licytacji. Serio, od 20 zł wszystko, co jest w tym kartonie, może być wasze. I obiecuję, że nie będziecie musieli długo czekać za końcem tej licytacji. Szczerze, także warto licytować. A teraz przechodzimy do dziewiątki. I zasada taka sama. Startujemy od 20 zł, bo tyle wynosi koszt wysyłki mniej więcej i co znajdziemy w środku. W sumie wygląda to na trzy modele, tak naprawdę jest tego więcej. Dobra, co tutaj mamy? Mi-24B, skala 1 do 144. Jest to zapakowane oryginalnie w woreczek. Jest do tego szybka. Tutaj mamy oznaczenia, jakaś podstawka. Sruty, pierduty. Nie chcę tej firmy robić. W ogóle nie podoba mi się generalnie. A, szkoda gadać. 144 skala Mi-24B. Więc to jest wrzucone do tego kartonu z dziewiątką. I teraz tak. Co my tutaj mamy? Mustang P51D od Airfixa. Może zrobimy zbliżenie, bo tutaj będzie co zbliżać. Więc tak, co mamy w środku? Instrukcja, maski, blaszka, wycięty element, jeden kartonik, jakiś numer telefonu mam. <laughs> Nie wiem, o co chodzi z tym numerem telefonu, ale go zaraz wykreślę, żeby tutaj coś pewnie sobie zapisywałem. To jest instrukcja tutaj od blaszek.
Dobra, już nie ma numeru telefonu. Nie wiem, co to było. Więc tak, instrukcja od blaszek. I tutaj kolejna surprise, surprise. Patrzcie, zobaczcie, co tutaj Rafał wrzucił. No, oczywiście od Thunderbolta, ale to one się chyba będą nadawały. Dobra, to już zabezpieczam chusteczką higieniczną, żeby się w czasie podróży, tak to wygląda, żeby się w czasie podróży tutaj z tym nic nie stało. Okej, mamy to zabezpieczone. I w jakim stanie? Mamy, zobaczcie, tutaj już pomalowane. O, tutaj jeszcze jest, kurde, jakiś kawałek tego to nie będę wrzucał. Jakiś kawałek. Aha, dobra, to może wrzucę tak i wrzucę tutaj. Powiem tak, chyba zacząłem go robić. <laughs> No, tego się nie wyprę. Ale co spowodowało, że wylądował w kartonie i go nie dokończyłem, nie mam zielonego pojęcia. I tu jest plastelina techniczna, jeszcze więcej plasteliny technicznej. Ale to idzie ładnie, ładnie się to usuwa i tutaj bo raczej śladu po tym żadnego nie zostanie. Więc mamy tutaj większość rzeczy jest porobiona, poszlifowane tutaj, poszpachlowane. Tak, kawałek papieru jeszcze został. Tak, widzicie, tutaj macie wszystkie części pokazane, które są. Raczej nie powinno niczego brakować, ale sobie głowy nie dam uciąć. Możecie sobie... Dobra, śrubka nie wchodzi. Śrubka nie wchodzi, a to co to jest? To jest pewnie jakiś... Ach, stymulator to jest. Ale nie dam sobie głowy uciąć, więc patrzcie rozważnie, uważnie. Ale w tym zestawie, w tej dziewiątce będzie więcej modeli Mustanga, więc będziecie mogli na pewno coś złożyć. Dobra. Tak to wygląda. I to jest jak gdyby pierwszy model, który wchodzi w zestaw. Tutaj jeszcze, o, jest goleń podwozia, jedna, druga, trzecia. Ja tutaj wrzucę te kalkomanie. Kalkomania też jest, więc wrzucam tutaj do tego, więc to jest jak gdyby jeden z modeli Mustanga, bo w tym to jest taki, można powiedzieć, że to jest taki zestaw Mustangów. Ale nie uprzedzając faktów, zaraz zobaczycie, co jest w dalszych pudełkach. Ja to postaram się tutaj ładnie to wszystko zapakować.
Tak, tak. Więc mamy zaczętego Mustanga. Zaczęty Mustang i on ląduje też już w kartoniku. I tadam! Mamy takiego Mustanga. Hobby 2000. Tak to wygląda. I tutaj się pojawia pewna niespodzianka, prawda? Już zauważyliście, o co chodzi. Więc tak, tutaj mamy oszklenie. Tutaj mamy maski. Mamy blaszkę. Mamy jedną, drugą połówkę, a tutaj mamy skrzydło. Tutaj też mamy coś, jakieś skrzydła. Czy statecznik tylny, o tak. Tutaj mamy jedną ramkę Made in Japan. Tak niekoniecznie, bo to tu jest kolejna ramka. Tu jest kolejna ramka, jakaś zostało, coś zostało. Tu też coś zostało. Mamy instrukcję. Mamy instrukcję. Instrukcja jest od zestawu 70038. Tu są malowania. Tadam. Tu mamy kolejną instrukcję. Tu mamy kalkomanię. Tu mamy kolejną wypraskę. Tu mamy kolejną kalkomanię. Tutaj mamy maski. O, to też muszę zabezpieczyć. Tak. Tak to wygląda. Tutaj mamy kolejny wycięty element. Tutaj mamy jedną ramkę, tutaj mamy jedno skrzydło. Tutaj jest pewnie drugie. Tutaj jest dół. Pyk. Połówka. Tutaj już chowam to, żeby się nie... Tutaj się nic nie porobiło z tym. Kolejna wypraska. Tak jak widzicie, są jakieś elementy tutaj chyba wycięte jeszcze. No i tutaj mamy pudełeczko z całą resztą zawartością. Z całą zawartością Tak to wygląda. Więc na moje oko są tutaj wystarczająco dużo części, żeby wykonać dwa samoloty. No, tutaj jest 13 wycięta, 14 jest. Na moje oko tu jest wystarczająco dużo części, żeby wykonać dwa Mustangi. I to jest pozostałość moich porównań, jak Arma wypuściła swojego Mustanga, to ja porównywałem go z Hasegawą, która była tutaj w tym pudełku od Hobby 2000. Tak to mniej więcej wygląda. Przypominam, startujemy od 20 zł. Startujemy od 20 zł. Wszystko wędruje do pudełka. I tak jak powiedziałem, też jakby nie będę chyba jakoś tak super długo czekać za wami, więc jeżeli macie ochotę tutaj pomustangować trochę, to zapraszam serdecznie. Ok, to muszę zrobić tak, więc tutaj zamykam. Tu jeszcze może coś wrzucę, jakąś kawałek jakiejś folii albo czegoś, żeby to zamortyzować, żeby się nie ruszało. Dobra, słuchajcie, no to by było na tyle. Więc to jest wyprzedaż numer 9. Przypominam, że ósemka jest aktywna z tego względu, że osoba, która wylicytowała, się nie zgłosiła i stąd mój też apel. Jeżeli ktoś nie jest pewien to i nie chce tych modeli, to niech po prostu nie licytuje. A tak jak powiedziałem, ósemka od 20 zł, dziewiątka od 20 zł. Czas start, czekam tutaj za Wami i tak jak powiedziałem, to nie potrwa długo, więc tutaj myślę, że 2-3 dni i chcę temat zamykać, bo potrzebuję jak najszybciej, że tak powiem, opróżnić miejsca, bo moja żona potrzebuje miejsce na swoje rzeczy. Więc dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.